Cykl filmów o rolniczym handlu detalicznym to komplementarny przewodnik adresowany do mieszkańców obszarów wiejskich, którzy chcą zwiększyć dochodowość swojego gospodarstwa. W filmach wyjaśniamy m.in. jakie wymogi należy spełnić, prowadząc rolniczą działalność, oraz gdzie sprzedawać swoje produkty. Tłumaczymy również, jak bezpiecznie przechowywać przetwory oraz co robić, aby konsument wybierał nasze produkty. Zachęcamy do obejrzenia 7 odcinków. Dziś poruszamy niezwykle ważny temat, który choć w ograniczonym stopniu dotyczy produkcji w ramach RHD, to jest on nieodzowny w przetwórstwie. Dodatki, bo nim poświęcony jest dzisiejszy odcinek, pełnią w przetwórstwie ważną rolę. Odpowiadają one m.in. za strukturę produktu, nadanie mu barwy, a także smaku. Wbrew powszechnej opinii mają one zastosowanie także przy produktach pochodzących od rolnika, bo czym jak nie dodatkiem jest kwas mlekowy w serach czy azotyn sodu w wędlinach.
Dodatki są to substancje, które same nie są żywnością, ale muszą być stosowane, żeby spełnić odpowiednią rolę technologiczną, czyli bez nich nie da się otrzymać produktu o określonych cechach jakościowych. Oczywiście ich stosowanie powinno być ograniczone do minimalnego potrzebnego poziomu dla osiągnięcia zamierzonego efektu. Podstawowe grupy, które można powiedzieć budzą największe kontrowersje, to są konserwanty, regulatory kwasowości, substancje kształtujące teksturę, barwniki, aromaty. Trzeba sobie zdawać sprawę, że często w mediach pojawia się taki przekaz, że wszystko, co nie jest naturalne, a znajduje się w wykazie dodatków, to konserwanty. Ale tak nie jest. Mamy określoną grupę substancji, które mają to oddziaływanie konserwujące, natomiast szereg z nich ma oddziaływanie w całkiem innym kierunku niż samo konserwowanie żywności.
Dodatkami są również przyprawy. W ramach działalności RHD spoza gospodarstwa mogą pochodzić tylko te dodatki, których sami nie jesteśmy w stanie wyprodukować. Dla przykładu pieprz, który jest składnikiem importowanym, może wystąpić w proporcji 25% do całego produktu. Krajowe przyprawy, takie jak choćby czosnek czy majeranek, mogą wystąpić w maksymalnie 50% do wagi produktu. Dodatki pełnią bardzo ważną funkcję w branży mięsnej i jej poświęcimy dziś najwięcej miejsca.
Jeśli chodzi o rolniczy handel detaliczny, to mamy ograniczoną możliwość wykorzystania dodatków. W zasadzie ograniczeni jesteśmy do azotynu sodu czy azotanu 3 sodu zawartego Peklosoli tak zwanej, bo można powiedzieć, że na uczelniach posługujemy się tutaj pojęciem mieszanki peklującej. Trzeba zaznaczyć, że owszem, jest to substancja dosyć toksyczna, ale właśnie z tego powodu jest sprzedawana, dystrybuowana w postaci tej peklosoli. Czyli zabezpieczamy się w ten sposób przed jej przedawkowaniem. Po prostu jeżeli byśmy przekroczyli poziom azotanu czy sodu, to wtedy produkt też stanie się po prostu za słony. Bez niektórych dodatków w ogóle nie udałoby się nam wyprodukować tak o dobrych cechach jakościowych żywności. Natomiast jeśli chodzi o ten nasz stosowany najczęściej azotan 3-sodu w postaci mieszanki peklującej, no to jego rola jest oczywista ze względu na hamowanie rozwoju Clostridium botulinum, uważanego za ten krytyczny drobnoustrój, jeśli chodzi o produkty mięsne. Chociaż no, w tej chwili też dochodzi do zatruć ze strony innych drobnoustrojów. Wobec nich też ten azotyn sodu odgrywa działanie hamujące. Clostridium botulinum wytwarza jad kiełbasiany, najsilniejszą neurotoksynę, jaka pochodzi, można powiedzieć, pochodzenia biologicznego. Warto przytoczyć, że 1 gram jadu kiełbasianego wystarcza do zatrucia tak 1 miliona ludzi. No i niestety stwierdzono, że azotyn sodu dość dobrze hamuje rozwój Clostridium botulinum, no i podnosi to bezpieczeństwo produktów mięsnych, chociaż no, na rynku możemy spotkać produkty, które w swoim składzie nie posiadają. Sami w domu przecież otrzymujemy schab pieczony, do którego produkcji nie używamy peklosoli. On też może być w miarę trwały, ale pamiętajmy o tym, że musimy bardzo dobrze przestrzegać ciągu chłodniczego. To jest druga zasada, która chroni nas przed Clostridium botulinum. To albo peklujemy, albo niskie temperatury, które zapewnią nam, że produkt będzie bezpieczny.
Naszego specjalistę dopytujemy również o to, gdzie rolnicy mogą znaleźć informacje dotyczące stosowania proporcji w przyprawach.
Jeżeli chodzi o poziom stosowania przypraw, to nie pozostaje nam nic innego jak metoda prób i błędów, tak? Czyli też w warunkach domowych, nawet jak wypróbowujemy jakąś potrawę, to wielokrotnie smakujemy, próbujemy, więc i tutaj na tej podstawie musimy dochodzić do określonego poziomu przyprawy, szczególnie pomiędzy różnymi asortymentami, to poziom dodatku może być bardzo zróżnicowany. Nie można powiedzieć, że pieprzu to do wszystkich wyrobów mięsnych zastosujemy 0,03%, tak? Niektóre lubią go więcej, niektóre mniej.
Więc pozostaje nam tylko ciągła ocena sensoryczna produktów, która w zasadzie w zakładach mięsnych jest przeprowadzana codziennie, tak? I sprawdzane jest, czy produkt odpowiada założonemu wzorcowi. Jeśli chodzi o zakres stosowania przypraw, to jest bardzo duży. Wystarczy powiedzieć, że średniej wielkości zakład mięsny posiada w swoim portfolio często 200 lub więcej asortymentów wędlin, w związku z tym to zróżnicowanie przyprawowe jest bardzo duże. No, oczywiście oprócz takich dodatków, które może trudniej zaliczyć do przypraw jak sól i cukier.
Niebagatelną rolę dodatki odgrywają także w przetwórstwie mleczarskim. W końcu konsumenci uwielbiają maślanki z dodatkiem owoców. Jednak podstawową substancją stosowaną do przygotowywania przetworu mleczarskiego jest kwas mlekowy.
Najważniejsze w produktach mleczarskich jest możliwość wytworzenia kwasu mlekowego, chociaż oczywiście nie wszystkich, bo nie wszystkie są fermentowane, ale generalnie jeżeli popatrzymy, to właściwy dobór mikroflory, która będzie prowadzić tą fermentację mlekową, gwarantuje poprawność otrzymanego produktu. Tak? To muszą być inne szczepy drobnoustrojów w przypadku próby otrzymania jogurtu, inne kefiru czy jakiegoś też fermentowanego wyrobu. No oczywiście te szczepy bakterii występują naturalnie często w mleku, no niemniej dodatek na przykład jakiejś szczepionki pozwala tym, można powiedzieć, bardziej pożądanym na lepszy start, tak? Czyli one zaczynają dominować nam w produkcie, no i wtedy my otrzymujemy produkt o charakterystycznych dla danej mikroflory cechach sensorycznych.
Podobną rolę w produkcji chleba odgrywa zakwas.
Podobnie jak w przypadku produktów mleczarskich, no ten zakwas to określona grupa drobnoustrojów, chociaż można powiedzieć, że otrzymywany w warunkach naturalnych. Ale warunki prowadzenia samego rozwoju zakwasu, mąka, z której on jest wytwarzany, mają wpływ na cechy sensoryczne. Pamiętamy nawet ten sam chleb o tej samej nazwie, ale wytworzony w różnych zakładach, w tej samej recepturze, ma odmienny smak czasami, tak? Gdzieś tam pojedziemy i nie wiem, chleb baltonowski, no teraz on może się różnić recepturą, ale w dawnych czasach też w jednym mieście smakował całkiem inaczej niż w drugim. Wynikało to z tego, że to prowadzenie zakwasu i drobnoustroje, jakie się w nim rozwijały, w różnych zakładach były różne i wpływały na cechy sensoryczne takiego pieczywa.
O tym, w jaki sposób powstaje zakwas, opowiada nam jeden z najlepszych w kraju mistrzów piekarnictwa.
Zakwas powstaje poprzez Czas namnażania drożdży i zachodzenia pewnych procesów biochemicznych w tym procesie przygotowania zakwasu. Tam przede wszystkim z mąki pełnoziarnistej, z otrąb mamy dzikie drożdże. Te drożdże w momencie, kiedy my dodajemy odpowiednią proporcję wody, te drożdże zaczynają się namnażać, ponieważ woda plus cukry, które znajdują się w ziarnie, one są pożywką dla drożdży i tu się namnaża, tak? Oczywiście jest to proces długotrwały, trwa około 6 dni, gdzie ten zakwas nam się zrobi pełny tak zwany, zrobimy pełny zakwas. Później to już mamy tylko odtworzenie tego zakwasu, ponieważ część używamy go do produkcji chleba, czy ewentualnie bułek, bo możemy również robić bułeczki na zakwasie. I zostawiamy cząstkę tego zakwasu i znowu sobie go namnażamy.
Każdy, kto przygotowuje przetwory na zimę, dąży do tego, by jak najdłużej zachowały swoje walory. Pora poruszyć temat pasteryzacji i sterylizacji produktów.
Są dwie definicje, jeśli chodzi o te pojęcia. Taka podstawowa to mówi, że pasteryzacja to obróbka termiczna do 100 stopni, sterylizacja powyżej 100 stopni Celsjusza. Druga definicja mówi, że pasteryzacja niszczy tylko formy wegetatywne drobnoustrojów, czyli może być przeprowadzona nawet w wyższej temperaturze niż 100 stopni, ale jak nie niszczy przetrwalników, to nadal jest to pasteryzacja. Jeżeli zabieg termiczny niszczy przetrwalniki drobnoustrojów, wtedy uważany jest za sterylizację. Jeśli chodzi o pasteryzację, no to najczęściej, można powiedzieć, w samej pasteryzacji często nie musimy stosować bezpośrednio opakowań, tak? Może się ono odbywać w wędzarniach, w trakcie parzenia, czyli mogą to być jelita. Natomiast trzeba pamiętać, że później produkt trzeba zabezpieczyć, czyli zamknąć w jakiś sposób, czy to próżniowo, czy w modyfikowanej atmosferze, żeby zabezpieczyć przed wtórnym zanieczyszczeniem. Ta pasteryzacja utrwala nam produkt, ale jeżeli dopuścimy do wtórnego zanieczyszczenia, no to będzie źle. No, idealnym produktem dla procesów pasteryzacji produktów wędliniarskich będą słomki barierowe. Zamknięcie przy pomocy klipsa, no, może nie jest hermetyczne, ale no, idealnie zabezpiecza od razu produkt nam po procesie pasteryzacji. W zasadzie nie musimy go później Pakować. No i oczywiście w pasteryzacji, w warunkach chociażby domowych bardzo dobrze sprawdzają się słoiki szklane, chociaż obróbka termiczna w tego typu opakowaniach jest zdecydowanie dłuższa ze względu na tak przewodność cieplną opakowań i szok termiczny, jaki szkło może wynieść. Nie możemy ogrzewać zbyt agresywnie, zbyt szybko. Temperaturę należy podnosić powoli i powoli też produkt schładzać.
Na koniec pamiętajmy, że kiedy stosujemy dodatki do żywności, musimy je wymienić w wykazie składników na etykiecie i dokładnie podać, jaką funkcję technologiczną pełnią w wyrobie. Dla przykładu azotyn sodu pełni w kiełbasie funkcję konserwującą. Dodatki są nieodzowne także w przypadku produktów naturalnych stosowanych w RHD. Nie powinny być odbierane wyłącznie negatywnie, szczególnie gdy wpływają one nie tylko na poprawę jakości, ale przede wszystkim na bezpieczeństwo naszych produktów. Pamiętajmy jednak, by stosować je w odpowiednich proporcjach.